Afera związana z zawieszeniem Przemysława Babiarza przez Telewizję Polską nabiera coraz większych rozmiarów i ma poważne konsekwencje dla samej stacji. Cała sytuacja rozpoczęła się po komentarzach Babiarza podczas transmisji z otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, co doprowadziło do jego zawieszenia. 29 lipca Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji ogłosiła wszczęcie postępowania wyjaśniającego w tej sprawie. Postępowanie to ma na celu sprawdzenie, czy TVP nie naruszyła polskiego prawa, ograniczając wolność wypowiedzi dziennikarza. Ta wolność jest zagwarantowana w Konstytucji RP oraz innych ustawach. Zaś 30 lipca Marcin Wiącek, pełniący funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich, wezwał dyrektora generalnego TVP Tomasza Syguta do złożenia wyjaśnień. Rzecznik Praw Obywatelskich podkreślił, że wolność wypowiedzi dziennikarskiej podlega szczególnej ochronie zgodnie z artykułem 54 Konstytucji RP oraz artykułem 10 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Przypomniał również, że nadawca publiczny taki jak TVP ma obowiązek zapewnić dziennikarzom możliwość nieskrępowanego wypowiadania się oraz pluralizm poglądów.